Wracam do Państwa po krótkiej przerwie. Wznawiamy kolejną walkę. Przeciwko sobie stają, tak jak Państwo słyszeli, Asbjorn i Ulf. Znowu zaczynamy od mierzenia się wzrokiem, ale od razu dynamiczne przejście do próby jakiejś kontroli. Może będziemy mieli obalenie z uchwytu za kark, próba jakaś wejścia pod nogi. No, o uspokojenie walki. Wracamy znowu do pozycji wyjściowej. Próba złapania za kark. Tutaj Asbjorn ma bardzo ładny chwyt. Czy Ulfowi uda się z tego wyjść, to za chwilę się przekonamy. Ulf udało mu się, wyskoczył z tej matni. Próba obalenia przez złapanie za kark, ale walka się toczy raczej w spokojnym tempie. No, zawodnicy dalej się mierzą między sobą, próbują gdzieś tam złapać może za rękę. Teraz będziemy mieli jakąś kontrolę. Próba obalenia się nie powiodła. Wracamy do chwytu za kark. Tutaj widzimy, jak obydwoje zawodnicy, obydwaj bardzo się męczą. O, próba wychwycenia nogi się nie udała. Wracamy znowu, mierzymy się wzrokiem, zastanawiamy się, z której strony tutaj zaatakować. O, próba zamarkowania wejścia w nogi, atak na kark. I jakieś obalenie będzie, obalenie jest, próba teraz przejścia, żeby nie wylądować w gardzie. Wejście do dosiadu i czy teraz będziemy mieli dźwignię, czy będziemy mieli duszenie? Zdaje się, że to jest próba duszenia trójkątnego rękami. Czy się uda, czy się nie uda? Tutaj panowie walczą o każdy oddech. Ulf próbuje z góry kontrolować pozycję, Asbjorn na dole stara się nie dać udusić się. Zostało 40 sekund, jeżeli dobrze słyszę, także to bardzo niewiele. Już tylko ile czasu? Dobrze, i dalej walczymy. Tutaj jest na razie stabilna pozycja, nie mamy ani dobrego duszenia, ani nie mamy żadnej próby wyjścia. Panowie, czy coś będziemy próbowali? O, tutaj próba zrzucenia łokcia ze swojej głowy, czy się uda, czy się nie uda. Jakieś próby wyjścia z tego dosiadu, ale nie, raczej zawodnicy walczą. Pół minuty zostało w tym momencie. O, dociągnięcie, dociśnięcie barkiem szczęki. Czy tutaj będzie jeszcze jakaś próba wyjścia? Może jakaś próba dociągnięcia dźwigni? O, wychwycenie łokcia, ale raczej niemrawe podejście do tego. 20, 15 już tylko sekund, także panowie, jeżeli chcecie coś robić, teraz jest ostatni na to moment. Czas wam się kończy, zostało już kilka sekund. Panowie, szybciutko, jeszcze troszeczkę, ostatnie 3 sekundy, 2, 1. Koniec walki! Bez techniki kończącej, za to z bardzo ładnym kontrolowaniem walki z dosiadu.
Co prawda obalenie zainicjował Asbjorn, ale przetoczył i skontrolował Ulf, więc Ulf wygrywa.
Walkę bez zbędnych przygotowań, bez zbędnego obserwowania się, bez zbędnych podchodów. Mamy przejście od razu do próby jakiejś kontroli, złapanie tutaj obustronne za kark i próba wychwycenia ręki. Czy się uda? Rozejście i znowu podejście kolejne. Może się uda zrobić jakiś ładny chwyt, z którego zrobimy rzut, albo może przejdziemy do jakiejś techniki kontroli. O, tutaj próba przewrócenia przeciwnika przez pociągnięcie za głowę. Mamy ładną obustronną pozycję, próba złapania teraz ręki, wychwycenia. Delikatna różnica masy tutaj nie powinna dla panów stanowić jakiegoś tam problemu. Każdy z nich jest doświadczonym zawodnikiem. Także właśnie nie dają sobie nawzajem odpocząć. Walka cały czas trwa, jednak nie mamy tutaj przejścia do żadnych konkretniejszych pozycji. Jakieś cały czas próby wychwycenia karków. Może uda się złapać rękę, może się nie uda złapać. Tutaj próba wychwycenia nogi, noga cofnięta. Kontrola ręki, ręka uciekła, znowu kontrola z drugiej strony za rękę, próba wychwycenia nogi, próba przejścia przed chwilą, nie wiem, czy Państwo zauważyli, była przejścia, próba do gilotyny. Jednak Ulf obronił swoją głowę, nie dał się złapać w chwyt. O, panowie, czy uda się? O, proszę Państwa, bardzo ładny rzut, próba przejścia teraz do pozycji bocznej. Nie udało się, przejście z powrotem do stójki. Chociaż pół punkcika, zobaczymy, czy sędziowie dadzą pół punkcika za to. O, było piękne rzut, kolejny rzut, przejście, mamy ładny chwyt za kark, czy uda się z tego coś wyciągnąć? Nie, mamy wyjście, wejście na plecy. Czy się uda zapiąć? Będzie odklepanie. O, broda schowana, chyba nie da się łatwo złapać karku Ulfa. Niestety, proszę Państwa, nie widzę, co tam się dzieje. Myślę, Państwo macie lepszy widok ode mnie. Nie ma ataku na głowę. Widzę tutaj próba złapania ręki Ulfa. O, plecy ładnie zapięte, nogi mamy. Czy się uda zrobić z tego jakieś duszenie, czy nie? Czas cały czas nam ucieka, także panowie, jeżeli chcecie przejść do ładnej kontroli, to teraz 20 sekund zostało. Nie pozwólcie, żeby to się skończyło w ten sposób, że będziecie sobie nawzajem na plecach siedzieć. Czy się uda Założyć jakieś duszenie czy nie? Panowie, ostatnie sekundy. 3, 2, 1. Koniec walki! Nie udało się przejść do żadnej kontroli. Walka nie została poddana przez żadnego zawodnika. Także teraz o werdykcie dowiemy się od sędziów, jak tylko oni przedyskutują między sobą.
To będzie ten moment.
Werdykt sędziowski walki finałowej jest następujący. Mamy remis w punktach 2-2, jest minutowa dogrywka.
Z wody.
Panowie nie chcą wody, nie są tak bardzo zmęczeni, jak moglibyśmy przypuszczać. Jedna minuta dogrywki między panami, także teraz wznawiamy z powrotem walkę. Czy się uda, czy któryś z zawodników... O, próba obalenia, wychwycenia nogi. Cały czas przechodzimy w stronę szranku. Uspokojenie walki. Próba ataku na szyję. Przejście, o, mamy duszenie. Przejście do kontroli się nie powiodło, ale ładna ucieczka teraz. Duszenie za kark. Ulf przechodzi do bardzo ładnej pozycji. Czy uda mu się z tego wyciągnąć zwycięstwo? O, nie gardę, będzie gilotyna, nie będzie gilotyny. Przejście bardzo ładnie, kontrola mimo wszystko zdaje się przez Ulfa. Zostało 15 sekund, panowie, 15 sekund. Jeszcze troszeczkę i się będzie kończyła walka finałowa. 10 sekund, czy będzie jeszcze jakieś przejście, jakieś punkciki? Mamy, o, wejście do dosiadu, próba ataku na rękę. Koniec czasu! Gratulacje dla panów, to walka była bardzo męcząca na pewno i przekazujemy głos mikrofonu.
Oj, czuję, że to Ulfowi męczą.
No. Ulf już ledwo stoi.
Dobrze, to słuchajcie, bo według nas sędziów, według informacji, które dostaliśmy przed tym turniejem, według nas punktowo jest remis.
Ale...
Dlatego o tym, kto wygrał, będą decydowali państwo. Także Mati to jest ten pan w swetrze, mimo że jest plus 25 stopni. I Ulf to jest kolega z Białegostoku. Tak, Białystok, Biały. Teraz proszę państwa, czy waszym zdaniem wygrał Mati? Czy państwa zdaniem wygrał Ulf? Oklaskomierz pokazał 100!
Drodzy Państwo, to słuchajcie, ze względu na to, że emocji było bardzo dużo, Państwo zdecydowaliście jedno, sędziowie w sumie nie wiedzieli za bardzo co. Tutaj też są osoby, które zdecydowanie lepiej na przykład niż my znają się na tym, więc my ustalamy tutaj, jakby z Aleksandrą ustalamy autorytarnie, że przyznajemy dwa pierwsze miejsca. Czy Państwo się na to zgadzacie? To przyznajemy dwa pierwsze miejsca, słuchajcie. Tutaj było tyle emocji, tyle się działo, że Mati... I trzecia jeszcze nagroda jest dla Asbjorna. I też jeszcze chcieliśmy bardzo podziękować tutaj naszemu komentatorowi, Torgrimowi, dobrze? Tak, także bardzo serdecznie dziękujemy też tutaj nagroda drobiażdżek od nas na pamiątkę. Bardzo dziękujemy i zapraszamy za rok. Tak, tak. Także bardzo serdecznie dziękujemy, drodzy Państwo, wielkie brawa. I